Dodatkowe sto biletów czeka na mieszkańców spółdzielni mieszkaniowej, a o szczegółach opowie nam prezes spółdzielni Jacek Tomasiak.
Dostaliśmy informację, że za zarząd spółdzielni przygotował dodatkową pulę biletów na Spółdzielczą Jesień Kabaretową. Czy to prawda?
Tak, to prawda, stoi pan strasznie pod słońce i tak ciężko mi aż patrzeć, ale yy, tak, to jest prawda, ponieważ bilety rozeszły nam się jak świeże bułeczki, a było jeszcze zapotrzebowanie, niektóre osoby zapisały się i pytały, czy będzie można wziąć na trzecią osobę na przykład również bilet. Także przygotowaliśmy dla tych osób, które jeszcze by chciały wziąć czy to dodatkowe bilety lub dla tych, którzy się spóźnili, dodatkowe sto biletów yy, i to będzie sto biletów zarówno na godzinę dziewiętnastą, jak i na godzinę piętnastą. Natomiast no, trzeba się śpieszyć. Chcę, po to przy, yy, przygotowaliśmy te dodatkowe bilety, żeby nie było tego, czego obawiamy się, że może się zdarzyć, że jak będzie tydzień, dwa tygodnie przed imprezą, no to wszyscy wtedy będą chcieli y, otrzymać owe wejściówki. Natomiast no, przewidując tego typu sytuację, do ostatniego biletu, y, do wyczerpania tego dodatkowej puli, wydajemy te bilety i już, ważna informacja, nowej puli już nie będzie, bo więcej już nie będziemy mogli wpuścić osób na naszą salę.